Widzieliście to czy nie? No jak nie, to przewidzie, no ja pierdolę. Dostał centralnie w ryja i nie padł. Ma łeb kurwa jak Robocop. Hej, cześć, siemano, tutaj Brian. Dzisiaj zagramy sobie mapę Wroga Transmisja i tryb Szturm. Tego jeszcze nie graliśmy, więc... No, zajebiście przyniosło. Tego jeszcze nie graliśmy, więc sobie zagramy. Niestety nie jestem zadowolony, że mnie przeniosło. No, ja w dupę, o w dupę, tak. No, ogólnie to fajna mapa na ten tryb. Bo jeśli grałem ją na podboju, to nie ma co robić. Ja nieco wsiadłem do kłada, nakłada i zacząłem jeździć po antenie. Skacząc. Tak, a to chyba nie było głównym celem osiągnięcia. Myślałem, że to latarka. Tak, widzimy już panów snajperów. Dziękujemy panu. Next, please. Okej, czysto. Czysto. Punkt taki. Ni w cipę, ni w oko tak naprawdę. Jak ja żem go kurwa nie trafił, no powiedzcie mi ludzie kochani. 99, no ja pierdolę. Okej, już nam się wjebali tutaj lawką. No i już co możemy. Nasz. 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 No przecież kurwa to jest. Widzieliście to czy nie? No jak nie, to przewidzie, no ja pierdolę. Dostał centralnie w ryja i nie padł. Ma łeb kurwa jak Robocop. No i chuj, rozpierdolą nas przecież, bo kurwa mać.
Tam już kurwa ten grandzi, tu ten. Tu ten, tu ten, tu ten, tu tamten. 5 na 2. Uuu, hu, hu. Tylko takie jedna propa, może dołączymy do jakiegoś zespołu. Drużyny, sorry. No lepiej tam jest, gdzie jest w chuj albo multum. O w dupę, o w dupę, nie tak daleko, mój drogi, słodki kolego. Idealnie. Widzimy coś? Tak, granata na dupie. Kurwa! Powiedzcie mi, co bym mógł nagrać, bo nie mam zupełnie pojęcia. Czekam na tą Fifę. Na Wigilię, bo wtedy jest, wiecie, gwiazdka. No ja pierdolę, ty kurwa bezsrańcu. Jest gwiazdka. I wtedy ma się to odbyć. Tylko nie wiem, czy kasa, czy gra. Pewnie kasa. Aha. Myślałem, że to jest, wiecie. Avenus Papa. Tak, może my kurwa na tego technika i rozpierdolmy to gówno, które tam się czai. Aha, okej, wygraliśmy. To bardzo króciutko, więc zagrajmy sobie coś jeszcze. To będzie bardzo, bardzo długie. Dwie beretki. Baretki, tak wiem. No, ja na to mówię beretki. Zobaczmy odznaczenie. Okej, tutaj będziemy mieli nową broń. Postępy. Stinger, Stinger. Pięknie. To jest snajpera, bardzo lubię. Tylko nie rozumiem, jak tam ten czopek dostał w łeb i przeżył. To mnie rozwala. Jaka mapa?
Aha, teraz role się tak odwróciły. I my rozpierdalamy im całą bazę, robimy im wjazd na chatę. Okej. Mogłem wsiąść do pojazdu, ale... Którego? Ha, wezmę tamtego. O kurwa. Jak zwykle spóźniony. Właśnie, dobrze tam kolega pojechał. Flanką trzeba, flanką. Ale ty chuju źle pojechałeś. Pięknie. O to chodziło. Mózg rozjebany, bo ja głupi myślałem, że tam nikogo nie będzie. Ah, uwielbiam tą grę. Naprawdę. Aha, co to? Tak, mamy Stingera, tam Stingera. Wyjebałem mu z armaty, ale nie dostał. Ta gra jest beznadziejna, za to ją kocham, naprawdę. Koleś przeżył. Kurwa, pancerniakiem w ryj. Nie wiem, czy mam się śmiać, płakać. Następni! O, proszę bardzo! Ich tam było trzech, ja ani jednego nie zabiłem, bo po co? Przecież to działa jak <clears throat> pistolet na wodę. Tylko zdradza moją pozycję. Stinger. Sobie wsiąść. O, ale ładnie. Uuu, już odbraliśmy. Tam są góry, widzieliście? Bo ja tak. Spokojnie, kolego, naprawy. No wróć! Nie wiem, ty koleś tam. A ja chciałem go tylko naprawić. Ja chciałem go tylko kurwa naprawić. On mi się tak odwdzięczył. No chuja, od dzisiaj nie naprawiam nikogo. Bon voyage, señorita. Tam ktoś wylądował, zaraz dostanę kulę w ryj. Nie. Nawet, że nie.
Sobie go odjebiemy. Resorki tutaj, ten teges. Tam jest koleś, ale chuj mu w dupę, niech zabija wszystkich. Pewnie nasz. No w dupę co jest? No, schodka nie mogłem przejechać. Kład, kurwa, 450 pojemności nie może schodka przejechać. Ale skacze jak kangur. Głupiego schodka. Ale to była wycinka, widzę. Ciekawe, czy legalna. Tararam, tararam, tarararam. Nie no, zajebiście, naprawdę zajebiście. O, tutaj mamy kład. O nie, nie, tam był helikopter. Znaczy jedziemy szybko, bo tutaj na mapie widzimy, tu jest pełno, pełno wrogich ludzi, żołnierzy. Nie! Ha! Piękna akcja, Boże. Widzieliście to? Ta też, zajebista. <clears throat> O, Francuzi. Uczę się francuskiego, to zrozumiem to ten jeden wyraz. Kes, coś tam. C apostrof. O, kes. O, pięknie. Nie wysiadamy. Jeszcze raz się pokaż. Ty kurwo! Zabiłem kogoś? Nie. Kochanienki, tylko mnie nie przejedź, proszę cię. Chuj mu w dupę. Naprawiamy. Punkcik lecę. Ale koła mi mieli. Spokojnie, chłopczyku, jestem przy tobie. Może nie wyjdziemy z tej strony, lecz... O, właśnie, chodźmy. Oj, sorry. Sorry, ale dzwonią mi tu. A ja niestety... O, fuck, sorry, sorry, sorry. Muszę Wyciszyć. A idźcie no, dzwonią mi tu. Teraz jak nagrywam, pięknie, ładnie odcinek mi wychodzi. Nie, nie dadzą spokoju. Też mu to przeszkadza, on też <laughs> nagrywa. Pozdrowienia dla rakiety, który do mnie dzwoni podczas nagrywania. No, też ci będę przeszkadzał, zobaczysz. <laughs> Okej, nie wsiądziemy do lawki. Patrz, ile ich tu jest, Boże, jak mrówków. Helikopter, no resp się, no. Gdziekolwiek. Nie zrespi się. No, takie są nieogarnięte niektóre dowódcy. Nieogarnięci ludzie. Jako dowódcy, no to nie mam na myśli. To chciałem powiedzieć. Okej, o, snajper, spierdalamy. Teraz tu nie wyjdę, może nie wyjdę. No nie! Dlaczego? Tutaj ich tak chyba zaraz ostro w dupę dostaliśmy. I nie przejdziemy tego, coś mi się wydaje. Ile to jest? 17. Jakby się ten cep tam odrodził. Wiecie co, zmieńmy może. Tutaj jest ich trzech. O, widzicie? To jest kurwa zespół. Jebany na... Widzieliście ten wjazd w ogóle? Tak się rozpierdala w pierwszej lidze, kurwa. To jest prawdziwe, kurwa... To jest prawdziwe wojsko. Nie patrzą, czy żołnierz, nie żołnierz. Spadochron, jeb, z góry, cyk. Jeszcze bym kosę wsadził, uu. Tego snajpera chciałem zabić. Uff. Dobra, już chyba tego nie przejdziemy. Ile tam zostało tych ticketsów? 9, 8. Dajmy jeszcze szansę. 6 da. 7.
No wystarczy podłożyć. Uwaga, podkładam. Tak jest, podłożony. No i w dupę palca takiego. Takie granie, sranie. Nie wiem, z kim grał par, no już czterech, trzech ich tam było i na pewno rozbroję. No, dziękuję. Słuchaj, musiałem się napić, bo aż mi w gardle zaschło. Awans w lidze, szósta, naprawy. Karabinki, okej, o, laser. I dwie beretki. Okej, to by było na tyle. Ja już zapraszam was do komentowania, subskrybowania, bo nas jest bardzo malutko. Chcę, żeby nas było więcej. Jeśli się podobało, zostawcie łapę w górę, motywuje. Dzięki, do następnych odcinków. Trzymajcie się.